Hanna Niewiadomska. Dzień Taty. Czyta Małgorzata Kopciewska. W wielkiej szafie przed dniem taty pokłóciły się krawaty. Który z nich jest najmodniejszy? Który z nich jest najładniejszy? Który tata jutro włoży, aby mu życzenia złożyć? Czy niebieski w komputery? Czy zielony w piłki cztery? Może żółty w samochody? Czy ten w lasy i ogrody? Wiem, ten w narty i rowery. Nie, ten w statki i bandery. Spierały się między sobą, który z nich ma być ozdobą. Który jutro do kołnierza tata założyć zamierza? Nagle mucha wyleciała i radośnie zabzyczała. Bzzt, mam pomysł odlotowy, na dzień taty strój galowy. Zaś do fraka czy surduta, jak świat światem, tylko mucha. Krawat zbyt jest pospolity, lepsze muchy aksamity. Lecz nasz tata na dzień taty, gdy już dostał od nas kwiaty, zwykłą bluzę wziął z dna szafy i przytulił swoje skrzaty. Nie oglądał się na mody, zabrał nas na duże lody, jego szyję zaś ściskały dzieci, które go kochały. Bo prawdziwi są faceci tylko wtedy, gdy im dzieci zamiast muchy i krawata tulą szyję, szepcząc tata.